To teraz wam pokażę, o co cały ten ambaras. Pokażę albo i nie pokażę. Dobry wieczór. Biorą trochę? Coś tam?
To był 17-18 rok i weekendowa kosztowała 30 koron, to było 15 zł wtedy i złowiłem 97 szczupaka w życiówkę, nie? Mówię, najlepiej by dali chyba 15 zł.
Dobry wieczór w królewskiej parze.
Zbrojnik, zbrojnik!
<laughs>
Zbrojnik! Ja pierdolę. To się nazywa.
Zbrojnik w zbiorniku!
No.
Haberek!
Dzień dobry, dobry wieczór.
To się nazywa WOW.
Trzeba być, bo trzeba być.
Bo trzeba być. Dziękuję, że jesteś.
Dziękuję.
I cała reszta z bui. Siema! Taka tam imprezka. Władek, jak było? Bez bandaży. Jak człowiek. A to nagroda od Sławusia i Moniki Stobierskich. Piękna.
O, ej, macie słomkę?